You, you, you. California dreaming about you.
Siema, tutaj Tindrox, a to jest kolejny odcinek z Minecrafta. Będziemy kontynuować naszą serię. Postaramy się jak najdłużej przetrwać. Oczywiście Tindrox jest geniuszem i spadł w własną pułapkę. O matko. No i co, i co, i nie wyskoczysz. I co? Hehe. O, i mamy prywatnego zombiaka. Ha, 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 ha. I co, głupio ci teraz zombie. Później cię zabiję. Nie, że coś, ale trochę nie, niemiło jest mieć zombiaka. O. Teraz tu. Tu. O. Perfekcyjnie. Będziesz taką ozdobą. Co ty na to, zombie? E, widzę, że się zgadzasz. Mm, czekajcie. Tak się robiło. Nie. A, nie starczy mi na pół płytki. Myślałem, że go tak ładnie obudujemy półpłytkami. Ziemią też może być. O. Proszę. Ładny domek masz. Jeszcze ci... O. Z bruku ci jeszcze daszek zrobimy. O, proszę. Będziesz tutaj z nami. A ja w razie jakby co jeszcze mam następne drzwi, które sobie tu wykopię. Haha. Oczywiście. Uuu, tu jak spadnę będzie bolało. O, nie, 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 nie. Aha. Hop. Teraz tak. Uda się. Uda się. O. Tak, żeby w razie jakby co nie spaść.
O, już nie powinniśmy spaść. Tylko jeszcze... <laughs> Czekajcie. O, już będzie prawie. No sorry, ale musiałem się tak zabezpieczyć. Hop. O. Teraz tak, jest noc. Co my mamy, co my mamy? Dobra, pójdę trochę pościnać drzewa. O właśnie. Wejść łatwo, wyjść trudniej. Hop, hop, hop. O. Staram jak najwięcej się da tego drzewa ściąć. Może jakąś skrzynkę zrobimy. Aha. I się skończyło, dobra. O. Szybko. Pyk. Pyk. <laughs> Nie o to chodziło. O, o to mi chodziło. Tak, skrzyneczka, żeby nie stracić najważniejszych rzeczy w razie śmierci. Tak pewnie w razie śmierci bym tego nie odnalazł, ale dobra. To jest tak. Drewno i kamień. Jeszcze kilof to z jeden kamień bym jeszcze wy... wykopał. Dobra. Tym sobie zrobił. O, moja stara podbudówka. Pyk. Pyk. I pyk. To sobie zaraz zrobimy kamienną siekierkę. O nie, creeper. Creeper. Pyk. Pyk. <laughs> Ja to mam cela. Pyk. I siekierka jest. Skrzynka nie to. Dobra, mam już się mniej więcej czym bronić. Serio? Czy przez cały odcinek będę spadał? Tam jest creeper, to my go nie chcemy. O, fajnie, dzień wstaje. Co tu tak tyle tych... O, pająk! Fajnie, zapolujemy. Ha, na dwa strzały poszedł z kamiennej siekierki.
Wiem, że zniszczyłem drzwi, ale nie chciałem się cackać. Cześć, zombie. Jak chcecie, nadajcie imię temu zombiakowi w komentarzach. Będzie nasz taki podopieczny. To może o tu tabliczkę przykleję. Z jego nazwą. A, z pająka nic nie wypadło. Fajnie. Fajnie, że nawet głupiej sieci nie mogę dostać. Dobra, lecimy dalej. Widzę tam bambusa, tak? Chyba to bambus. No zaraz się przekonam. Hop. Co to jest? Trzcina cukrowa. Tak, Tindrox. Nie miałeś racji, to trzcina cukrowa, nie bambus. Moc, moc obliczeniowa mojego kompa. <laughs> Le, latający squid. Ech. Ten mój komputer. Creeper. Mm, nie chcę się bawić z creeperem. Uuu, szkielet jakiś padł od słońca. Tam jest drzewa. O. Uuu. Hop. Uuu. Żelazo nawet. To ja... O, ja już lecę po kilof. Sobie wykopiemy. O, hop. Mój domek jest tam, tak. To żeby nie zapomnieć, gdzie to jest. Aha. O. To mniej więcej na punkt orientacyjny. Strzała. Jak będę miał łuk, to na pewno się przyda. Pyk, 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 pyk. Kamienny kilof. Dobra, idziemy. Dobra, na razie potworów nie ma, to mogę sobie zostawić taki stopień. Ech. Hop, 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 hop. O, to sobie specjalnie zejście zrobiłem. Nie będę z tego, to mam z tego nie korzystać. Hop.
A? Już widzę tam dwa creepery. Czyli nie będę się tam zagłębiał na razie. Uuu. Uuu. Ile żelaza. Łohoho. Aha. Kucnięcie sto procent. Jest jakiś umocniony piach. O, nie! Ło. Zapomniałem, że nad tym piachem jest zwykły piach. Znaczy nad piaskowcem jest zwykły piach. I bym się pogrzebał żywcem. <laughs> Dobra, zaraz coś zjemy. Hop, hop, hop. No to też mam jakąś jaskinię. O. Teraz tak. To na razie tam odłożę, mięso wezmę. Pyk, pyk i się przepalaj. Okej. Kiedy się przepala, idę dalej. Patrzeć, co tu jest. W sumie tak niedaleko domu woda. Czekajcie chwilę. Hmm. Już nawet z takiego bliska nie mogę skoczyć. Pyk. A, mam kamień. Co będę szedł na taniochę. Pyk. Pyk, pyk. O, pięknie. Teraz tak, nasiona. Hop. Teraz tak, ja zrobię sobie taką mini farmę. Pyk, pyk, pyk. Pyk, pyk. Pyk. Takie L ułożone. Jeszcze, aha. Ui, chodzę z posadzonkach, fajnie. Mam nadzieję, że to się wszystko nawodni.
O. I jeszcze może tak. No, trochę trawy trzeba tu ściąć. Będzie więcej nasion akurat. O. Posadzę może tu jedno drzewko. O takie. Wiecie? Czy da się drzewka? A, da się. Fajnie. Okej. Najbardziej się boję o to, ten sam róg, ale przynajmniej coś tam będziemy mieli. Hop. No Tindrox, nie przesadzaj. Skoczyć nie umiesz. Okej, okej, okej. Znaczy nie, siekierkę nie. Przynajmniej... O, fajnie, żelazo. Osiem żelaza. Nareszcie coś będziemy mogli porządnego zrobić. O, to crafting table. To jest drewniana płyta naciskowa. To nie. O! Trzy w rzędzie. Dębowa płytka. O to mi chodziło. Żeby tak nad nim zrobić taki da... Dobra, nieważne. Zniknął. <laughs> Miał nie znikać. A w sklepie mówili, że nie znika. Hop. E, to sobie najwyraźniej kolejnego złapiemy. Hop. Zamykamy drzwi. Bruk. Deski. Kamienny kilof. W sumie przyda się. Hop, hop. Ech. W sumie to by było na tyle. Żegnam się z wami. Zostawcie subskrypcję, łapkę w górę, komentarz. No i siema.
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.